A w dzisiejszym odcinku garść wiadomości plus komentarz. Między innymi urządzenia pomocnicze dla kierowców, policja sprayem w pieszego, Czechy, znak drogowy P plus D, kolejne płatne odcinki dróg, prawo jazdy w wieku lat siedemnastu oraz K T M upada? Witam w kolejnym odcinku podcastu, a właściwie to, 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 to nie jest podcast. Dzisiaj garść wiadomości minionych. No ciężko by było raczej przewidywać przyszłość, w sensie tutaj nie zajmujemy się przewidywaniem przyszłości, przynajmniej nie na taką skalę. Na początek garść dobrych wiadomości, a później to się zobaczy. Nieczęsto się zdarza, ale zdarzyło się. Generalna Dyrekcja Dróg i Autostrad, czyli G D D I A, zrobiła coś dobrego dla kierowców. Mianowicie będą, czy właściwie już są montowane urządzenia przy drogach. Te urządzenia będą służyły do ściągania śniegu z dachu samochodów ciężarowych. I jest to bardzo dobra wiadomość, dlatego że to przysłuży się wszystkim. No bo generalnie rzecz biorąc chyba fajnie, że ten dach tej przyczepy, naczepy będzie posprzątany, dzięki czemu no, największą korzyść odniesie z tego ten, któremu ten śnieg nie spadnie na samochód w czasie jazdy. To jest bardzo dobra wiadomość. I takich rozwiązań chcielibyśmy więcej. Są też inne dobre wieści, mianowicie policja dołącza się do dobrych wieści. W końcu coś na poprawę bezpieczeństwa, ale tak zupełnie serio. W Łodzi policja pryskała pieszych odblaskowym sprayem. No jest to pierwsza taka akcja w Polsce i fajnie, dlatego że no pieszych faktycznie po zmroku ciężko zauważyć, tym bardziej, że ciuchy odblaskowe nie są za bardzo w modzie, chociaż akurat dzisiaj, na dzień dzisiejszy, jeżeli chodzi o tych najmłodszych, małych dzieciaczków, to, to tak, to dosyć popularne są te jaskrawe kolory, ale jaskrawy kolor to niekoniecznie kolor odblaskowy, bo to nie kolor jest odblaskiem, tylko to, co odbija światło, więc nie każda odzież posiada pasek odblaskowy. Jest to już coraz bardziej powszechne w produktach dla najmłodszych i bardzo dobrze. Natomiast, no jak wiemy, najmłodszych samych nie należy puszczać drogą. Trzeba by było także i siebie wyposażyć w coś takiego. Ale że nie jest to zbyt modne, to będzie modne co innego, a mianowicie szprej. No bo kto nie lubi się poszprejować czasem, nie? To są bardzo dobre wieści. Takich akcji potrzebujemy. Z jednej strony akcja uświadamia pieszych o potrzebie tego, że muszą być zauważeni. My kierowcy również na tym zyskamy. Ja mówię my kierowcy, ja przecież też bywam pieszym. Natomiast nie ma wyników tej akcji. W sensie ta akcja była w, w, w jakoś w październiku, na początku listopada i do dzisiaj nie ma jej wyników. Policja wytypowała miejsca, w które są ich zdaniem najbardziej niebezpieczne. Niestety żaden z artykułów prasowych ani na stronie Policji Łódzkiej nie ma informacji o tym, na jakiej podstawie wybrali sobie te miejsca. Nie jesteśmy w stanie stwierdzić, czy te osoby, które zostały posprejowane, nie zginęłyby w wypadku, gdyby nie miały na sobie tego sprayu. Każdy pomysł na poprawę bezpieczeństwa, każdy pomysł, który nie wyciąga pieniędzy z naszej kieszeni, jest pomysłem, który zasługuje na uwagę i pochwałę. Dobra, nowy znak drogowy, czyli P plus D.
To się chyba dobrze nie będzie kojarzyć. No dobra, mamy już tabliczki w stylu Park and Ride, mamy tabliczki w stylu Kiss and Ride. No to teraz czas na... A, aż sam muszę zobaczyć. No dobra, generalnie zanim to znajdę, to chodzi o to, że to jest tak. To jest tabliczka takiego parkingu, gdzie zatrzymasz się po to, żeby zabrać innych pasażerów, czyli niekoniecznie swoją rodzinę i znajomych, czyli jest to znak, w którym możesz wsiąść do samochodu z nieznajomym, ze, niezna-, z nieznajomym. Jest to miejsce, gdzie możesz wsiąść do samochodu z nieznajomym i rząd do tego zachęca. Akcja oczywiście ma miejsce w Czechach, dla jasności. Czy u nas się to zaadoptuje? Nie sądzę. Po drugie, kto chodzi po autostradzie szukając samochodu? W sensie, ja wiem, że kiedyś tak, znaczy inaczej, ja pamiętam, jak kiedyś ludzie faktycznie chodzili po, po różnych drogach, w tym po autostradach z tabliczkami i tak dalej, ale dzisiaj to się tych ludzi raczej wyłapuje niż podwozi. Dobra, to jeszcze raz. W tym konkretnym przypadku, mówimy tu o Czechach, jest to tabliczka, która oznacza Park and Drive, czyli jest to, skupia się to na usługach Bolta i Ubera oraz innych tego typu, gdzie krótko mówiąc można podjechać i zabrać pasażera. A ze strony pasażera jest to miejsce, w którym możesz wsiąść do samochodu z nieznajomym i czuć się bezpiecznie, bo rząd czuwa. No nieważne, wszystko w imię, w, w imię ekologii. No. Nie, nie posiadaj własnych samochodów, jeździ Uberem, korzystaj z komunikacji miejskiej. Tak to widzę. Swoją drogą to uwielbiam te krzykliwe tytuły. Nowy znak drogowy, co dokładnie oznacza P plus D. Kierowcy mogą łatwo go pomylić. No i co? I co się stanie, kiedy go pomylisz? Park and Drive, Kiss and Ride, Park, nie, Kiss and Ride, tak? Park and Drive, czyli co? Co się stanie, jak pomylisz? W sensie co, nie wolno tam kogoś wysadzić? W sensie to jest tylko dla Boltów? No nie. Jak się ma dostać tam zwykły pasażer, który chce potem z Bolta skorzystać? Musi innym Boltem przyjechać? Nie wiem. A może na przykład, nie wiem, chodzi o to autorowi tego artykułu, żeby po prostu zwyczajnie ten, co liczy na to, że tam się całuska dorobi, to się nie dorobi. Są kolejne dobre i ważne zmiany dla kierowców w kodeksie ruchu drogowego i mówimy tutaj już o Polsce. Mianowicie limit prędkości w górę, ale będzie to też zaostrzenie przepisów. Czytamy za Business Insider. Ministerstwo Infrastruktury szykuje podniesienie dopuszczalnej prędkości dla ciągników. Tak, <laughs> dla ciągników. Dla ciągników, ale dla rolniczych ciągników, czyli dla traktorów. Inne proponowane zmiany to ułatwienie uzyskania pra- uprawnień dla nastolatków. O tym za chwilę. A, no i utrata prawa jazdy za znaczne przekroczenie prędkości poza obszarem zabudowanym. Więc pytanie brzmi, którą stronę my zmierzamy? Pojazdy coraz szybsze, hamulce coraz lepsze, a ludzie coraz głupsi? Prędkość zabija. Skoro prędkość zabija, to rozwiązaniem może okazać się całkowite zakazanie prędkości. Jej używanie w końcu jest równe z używaniem broni palnej w tłumie. Tych teorii nie potwierdza jednak raport N I K z dwa tysiące jedenastego roku, który wydaje się być nadal aktualny. Ale dziś niestety nikt nie przejmuje się tymi badaniami. Nikt nie robi nowych badań w takim samym zakresie. Ten raport tak naprawdę do dzisiaj nie został podważony. Jeśli w T V powiedzieli, że prędkość to musi być, to prawda. Otóż raport twierdzi, że przyczyną, największą, główną przyczyną jest infrastruktura drogowa.
Rzecz jednak w tym, że tu chodzi o nasze życie. Zamiast skupiać się na prawdziwie poważnych przyczynach, zakładamy sobie kajdany tam, gdzie ich nie musi być. Koniec dobrych wieści, przechodzimy do stałego programu. No i kolejne wieści, w sensie niekoniecznie dobre. Mianowicie pięćset złotych kary, kolejny mandacik. Chociaż czy to jest mandat? Od pierwszego listopada kontrole z automatu, wezwania pocztą i tak dalej. A chodzi o, jak zwykle, clickbaitowe tytuły. Mianowicie, czyli nowe, kolejne, płatne odcinki dróg w Polsce. Będą one oznakowane, właściwie one są oznakowane. Znaki istotne na rozszerzonej sieci płatnych dróg to między innymi tabliczka T dwadzieścia osiem, D trzydzieści dziewięć A i D czterdzieści dziewięć oraz tabliczka T trzydzieści cztery. Tylko że tutaj ja muszę dodać swoje pięć groszy, bo sorry bardzo. Ale co to znaczy, że, że, że kara? Że no kara, tak, okej. Znaczy się drogi są publiczne, ale oddane są w prywatne ręce i te prywatne ręce będą nas karać za to, że poruszamy się po tych drogach, które zostały zbudowane za nasze pieniądze. No ale gdzieś tam jest jakaś umowa w tle, która prawdopodobnie mówi o tym, że no jeżeli w tej chwili oni postawią te bramki i będą kasować te pieniążki, no to temu naszemu rządowi się spłacą, czyli pośrednio niby nam. Tylko że to nie jest tak do końca, bo wiadomo, firma musi przynosić zyski, tak, profity, więc my generalnie rzecz biorąc, jako dobre społeczeństwo zasponsorowaliśmy jakiejś firmie, jednej, drugiej czy trzeciej, drogę. To tak jakbyśmy wybudowali po prostu jakąś fabrykę i po prostu ją komuś oddali na zasadzie, no dobra, to zwrócisz mi koszty jej budowy i to jest twoje. Tyle że jedna rzecz tutaj mnie tak troszeczkę irytuje, a mianowicie te kary, bo tu nie chodzi o samą karę. Tu nie zostało to nazwane mandatem, ale jeżeli wjedziesz na taką płatną drogę i nie zapłacisz, te kary są wystawiane niby z automatu. W przypadku niektórych z tych dróg, być może nawet i wszystkich, masz możliwość tak zwanego czynnego żalu, czyli jeżeli skorzystałeś z tej drogi, wjechałeś na tę drogę i nie kupiłeś przejazdu, nie wykupiłeś go w tej super apce, jeżeli nie kupiłeś sobie bileciku, bo jak wiemy, te bramki są w tej chwili likwidowane chyba już wszystkie, ty musisz zjechać na najbliższą stację benzynową i zakupić sobie taki karny bilecik z datą wstecz. I wtedy jest ok. A co się stanie, jeżeli wjedziesz na taki płatny odcinek drogi, a za tobą wjedzie patrol policji? Otóż patrol policji posiada system, który z automatu sczytuje twoje tablice rejestracyjne i momentalnie w ich systemie wyświetli się informacja, że nie zapłaciłeś za ten odcinek autostrady, na przykład A cztery z, od, z Wrocławia na Katowice. Co następnie? Następnie policja zatrzyma cię i wystawi ci pięćset złotych kary. Czyli policja pilnuje interesów prywatnej firmy. To tak jakbyś miał dyskotekę i na tę dyskotekę ochroniarzami byliby policjanci, którzy pilnowaliby, aby klienci płacili za drinki. No to jest, powiem szczerze, bardzo dobry pomysł na biznes, mieć biznes, który za darmo pilnuje ci policja. W sensie masz to w pakiecie i nie musisz dodatkowo płacić żadnej firmie ochroniarskiej i tak dalej, bo po co? To może na przykład policja także powinna wyręczyć kanarów. Może zamiast kanarów powinna chodzić po tramwajach albo po pociągach P K P i pilnować, czy ludzie mają bilety.
Więc jeszcze raz, duże zmiany dla kierowców. No i prawo jazdy od siedemnastego roku życia, jak donosi nam T V N dwadzieścia cztery. To, to nie jest takie hop, nie jest to takie kolorowe, jakby się miało wydawać, czyli będą ograniczenia. Przede wszystkim taki kierowca nie będzie mógł się poruszać samodzielnie, w sensie będzie musiał jechać w towarzystwie osoby dorosłej. Wyłącznie w towarzystwie dorosłego, doświadczonego kierowcy, cokolwiek to znaczy. Nie będzie można przekroczyć pięćdziesięciu kilometrów na godzinę w terenie zabudowanym oraz osiemdziesięciu poza nim. Nie wiem, jak to skomentować, bo te dziesięć mniej to jest jedno niby wielkie nic, ale jednak będzie powodować, że jeżeli większość kierowców będzie jechało z tą prędkością około dziewięćdziesięciu, niektórzy może trochę więcej, no to będzie dosyć dużo sytuacji, w których będzie wyprzedzany, więc to, to nie jest, to nie jest komfortowa sytuacja. I stu na autostradzie. I ty też nie możesz przekroczyć pięćdziesięciu kilometrów na godzinę w terenie zabudowanym, ale on nie będzie mógł bardziej. Ale sto na autostradzie, tam gdzie inni mogą lecieć sto czterdzieści, niewiele szybciej niż ciężarówka. To zasadniczo będzie powodować sytuację, że długo będzie się przytulał z tymi ciężarówkami. Długi odcinek drogi. Ja tam wolę szybko zostawić ciężarówkę w tyle. Na autostradzie nie będzie mu można przekroczyć prędkości stu kilometrów na godzinę na autostradzie, drodze ekspresowej i... A, i nie będzie mógł wykonywać przewozu osób. Także w ramach przewozu okazjon-, okazjonalnego. Więc po co mu to prawo jazdy? Ale jak tak sobie pomyślę, to to w sumie nie jest to takie najgorsze, bo ja rozumiem intencję. On w ten sposób, ten kierowca młody ma nabrać doświadczenia, tak? Przez rok jeżdżąc z tatą na przykład. A co z sierotami? W sensie, co z ludźmi, którzy nie mają rodziców, nie mają osób bliskich, które nie będą mogły im towarzyszyć? To oznacza, że osoby, które na przykład wychodzą z domu dziecka, nie będą mogły posiadać prawa jazdy od siedemnastego roku życia tylko dlatego, że nie mają rodziców albo że są ich pozbawione. No a ten kierowca, który będzie miał osiemnaście lat, będzie mógł jeździć bez doświadczonego kierowcy. Nie. To nie ma sensu. To, ten pomysł jest z dupy. To jest jeden z kolejnych tych pomysłów, że um, żeby coś zrobić, żeby pokazać, nie wiem, wymyślmy coś głupiego, powiedzmy, że chodzi o bezpieczeństwo, uratujemy małe dzieci i kaczątka i truskaweczki i to ma być to uzasadnienie. Be- o, chodzi o bezpieczeństwo. Ja raczej widzę więcej sytuacji stresowych dla tego młodego kierowcy, no ale życie pokaże. Ja powiem tak, ja prawo jazdy mam od siedemnastego roku życia. Oczywiście pojazdami jeździłem dużo wcześniej, prowadziłem te pojazdy. To nie jest tak, że prawo jazdy jest potrzebne w każdych warunkach, gdzie się poruszasz pojazdem, do samego odpalenia silnika i prowadzenia pojazdu. I to nie, nie jest jakieś szyderstwo. Na własnym terenie masz prawo. Na terenie, który nie jest drogą publiczną, masz prawo bez prawa jazdy. Natomiast prawo jazdy upoważnia cię do poruszania się drogami publicznymi. I ja prawo jazdy robiłem w wieku siedemnastu lat. Miałem prawo jazdy kategorii A i B. I potem miałem przez to całą serię problemów z ubezpieczycielami, którzy jak zmieniło się prawo tam w dwutysięcznym, nie pamiętam, drugim, pierwszym, nie, nieważne. To jak wypełniałem wnioski o ubezpieczenie pojazdu, to nigdy nie chcieli mi uwierzyć, że mam prawo jazdy od siedemnastego roku życia, a w związku z tym za każdym jednym razem zmuszali mnie do poświadczenia nieprawdy i wpisywania, że prawo jazdy posiadam od osiemnastego roku życia.
No i jednocześnie byłem na tym stratny, bo zniżki, zniżki i jeszcze raz zniżki. Czyli musiałem czekać na swoje zniżki rok dłużej. Czy prawo jazdy od siedemnastego roku życia poprawi nam bezpieczeństwo? Ja uważam, że tak, dlatego że my tak naprawdę powinniśmy być wychowywani w kulturze motoryzacyjnej. Nasze dzieci już w szkołach powinny się uczyć prowadzenia pojazdów mechanicznych. I nie żartuję, kiedyś to była norma, takie coś jak na przykład karta motorowerowa. Znajomość przepisów. Wpajało się to dzieciom już w najmłodszych latach. Będąc w szkole podstawowej mogłeś posiadać uprawnienia do prowadzenia motoroweru. No dziś mamy trochę inne czasy, tych pojazdów, pojazdów jest ogólnie dużo więcej na drogach, więc ja też nie wiem, czy bym w ogóle puścił swojego syna na ulicę, żeby prowadził tam motorower, mając tych dziewięć lat, tak? Natomiast e, nie w tym rzecz. Rzecz w tym, żeby po prostu zwyczajnie oswajać nas, ludzi, z pojazdami mechanicznymi, bo uważam, że jest ogromna różnica w tym, jak prowadzi pojazd ktoś, kto prowadzi go od dziecka, a jak ktoś, kto robi prawo jazdy w wieku czterdziestu lat. No oczywiście są jeszcze po drodze dwudziestolatkowie, którzy pierwszy raz wsiadają do pojazdu za kierownicę mając lat osiemnaście albo dwadzieścia i troszeczkę hormony im jeszcze wtedy szaleją. No dobra, na zakończenie. Znany producent motocykli złożył wniosek o upadłość, a już na dzień dzisiejszy jego długi sięgają trzech miliardów euro, a wczoraj jeszcze mówiono o jednym miliardzie. miliardzie. To tak duża suma, że ciężko mi ją wymówić. Jedyny właściciel, pani? O proszę, nie wiedziałem. Pani Karol, myślałem, że Karol to mężczyzna. Pani Karol Urkauf Chen, przepraszam, nie potrafię tego wymówić. Prowadzi firmę niezależnie od innych spółek K T M od chwili jej podziału, czyli od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku. Okej, ale bez obaw. K T M upada, natomiast niektóre modele będą dalej produkowane przez chińskie C F Moto. To jest słynne ostatnio od siedemset pięćdziesiąt chociażby. No, chińska firma. Kolejnym przykładem może być jakiś Zontes, on chyba Nakedy kopiuje. K T M jednak nie słynął z, awary- z nieawaryjności. K T M to raczej był motocykl, który już lata świetności dawno miał za sobą. Potężne, fajne maszyny. Ja sam się śliniłem na widok niejednego K T M-a. No Nakedy mnie tylko nie kręciły, ale jeżeli chodzi o te enduro... Mm. I nadal zamierzam w niedalekiej przyszłości kupić takowy. Natomiast jeżeli tutaj mówimy o tym, dlaczego firma ta upadła, no cóż, jednym z powodów miało być to, że na przykład jak były czasy Dawidowe, Dawid dziewiętnasty jak zapanował, to wtedy firma wpadła na to, że no zwiększa się ilość zakupywanych motocykli, więc oni w to wejdą. Tylko jakoś nie wykalkulowali, że jak z Dawid dziewiętnasty powoduje, że ludzie mają coraz ciężej z pracą, to te zamówienia w rzeczywistości to jest jakaś dziwna sytuacja, która raczej nie będzie miała zbyt długo miejsca, szczególnie jeżeli chodzi o motocykle znacznej wartości, bo sorry bardzo, ale K T M to raczej za jednego K T M-a możesz mieć, nie wiem, z dziesięć Chińczyków albo lepiej, więc jeżeli ludzie kupowali małe motocykle, chińskie motocykle w sensie do pojemności sto dwadzieścia pięć i trzysta pięćdziesiąt, to dlaczego K T M sprzedając swoje litrówki, około litrówki, pomyślał, że też się na to załapie? No sorry, ale to się trochę, to tak z perspektywy czasu to się <laughs> trochę nie klei, to się nie mogło udać. No i się nie udało. Więc K T M idzie do zamknięcia.
Co to dla nas oznacza? W zasadzie nic. Ja na przykład osobiście miałem okazję pomagać przy motocyklu, który był świeżo z salonu K T M zakupiony i miał wiecznie ten sam problem. Czy miał ich więcej? Nie wiem, dlatego że motocykl tak zirytował właściciela, że ten go po prostu zwyczajnie sprzedał. A chodzi o to, że pompa, to była pompa hamulcowa, ta na kierownicy co jest, bo tam czasem jeszcze są te hydrauliczne sprzęgła, ale to była pompa hamulcowa przedniego i ona ciekła. Nówka motocykl. Więc co? Więc na gwarancję wymienili cholera wie co, czy uszczelniacz, czy, czy całą pompę. Mi się wydaje, że polecieli po taniości. No ale generalnie rzecz biorąc, motocykl do nich trafił na gwarancję chyba trzy razy, z tego co pamiętam. I to nie, nie zdawało egzaminu. W końcu jakoś to zostało tam opanowane i w momencie, kiedy zostało opanowane, to motocykl przestał być eksploatowany i został wystawiony na sprzedaż. No, słynne ukręcające się wałki. No ale wiadomo, no, jeżeli się reklamowali jako motocykle do katowania, no to co się dziwić, że ludzie je katowali. To tyle. Garść dobrych wieści.
I am the man riding to Valhalla! Dla wszystkich starczy miejsca pod wielkim dachem nieba.